Pierdolnięty chłopie.
Żartuję. Dobrze, dobrze, dzie- dziękuję
Nie no, Denis, słuchaj, możemy iść na normalną
Dobra,
za telefon.
randkę, możemy
wypierdalaj.
Dziękuję za telefon, bo to będzie cały czas gdzieś tam wałkowanie jednego tematu, a
zrobić
E, ta, ta. No, ale to możesz przecież zniwelować sobie te.
też
Ale ja mam to w dupie, mnie to nie jest żaden mój kurwa ten, żaden mój, y, wiesz...
Tam jakoś to jest, kurwa, nie wiem jak to się...
y, Ja mam to w dupie, co, co ludzie mówią, mam wyjebane.
To teścia, kurwa, to, by, to przy odbloku, nie? Się robi.
Ale to ja nie mam, ja nie mam żadnej ginekomastii, chłopie, kurwa. Ja mam po prostu, że kurwa klatę i tyle.
O.
No.
dorodną klatkę.
No nie wiem, bo się zauważyłem, to ciężko nie zauważyć, że się do ciebie o to przypierdalają.
No. No przypierdalają się, ale to mam to w chuju, to nie jest żaden mój...
Podoba
No ale ja chyba się przypierdalają, bo wyczaili, że jest to kurwa delikatnie się to rusza.
No, ale ja... Nie, właśnie wyjebane mam.
Kurwa. No.
Ale masz luz z klatką piersiową yy, szachy?
Ty, ale to a ty masz
Ale
No
kurwa...
wiesz, no nie,
kurwa,
Pogadajmy o twojej kurwa
no wiesz, no to bardziej nie.
ale możemy pogadać, kurwa, stary, no to nie ma problemu, no i co, jestem grubszy, no i co teraz?
brzuchu, chłopie, kurwa. No. No. No to po co mu zadajesz tego pytania, kurwa?
A, a, no i, a czemu? No,
Kurwa.
A po co?
a ty, a ty mi, ale, a ty mi co gadałeś, kurwa, jeszcze jaki parę dni temu, jak
No musi podkreślić, kurwa. Ty mi koszulkę wyrwałeś, no to...
Co?
była konfa, o, duży, kurwa, i tak dalej.
Gruby, a nie duży,
No bo, ale bo
Ja wiem.
ogarnij się, kurwa. A właśnie, kurwa.
gadałeś, że duży, ale że zbity byk.